Jubileusz dwudziestolecia istnienia IPA Sekcja Polska jest również świętem Kujawsko-Pomorskiej Grupy Wojewódzkiej IPA. Powstała ona bowiem w tym samym roku, kiedy to w Kiekrzu koło Poznania miał miejsce historyczny założycielski kongres sekcji polskiej IPA, to jest w 1992 roku. 13 października owego roku odbyło się zebranie założycielskie bydgoskiej, później kujawsko-pomorskiej Grupy Wojewódzkiej Międzynarodowego Stowarzyszenia Policji IPA, w którym wzięło udział 21 osób. Kierownikiem grupy został Mirosław Laudański. Kilka dni później nastąpiła formalna rejestracja Grupy Wojewódzkiej IPA w Bydgoszczy jako stowarzyszenia. W czasie kadencji pierwszego zarządu, to jest w latach 1992-96, nastąpiło pierwsze formalne nawiązanie kontaktów międzynarodowych z sekcjami europejskimi stowarzyszenia, to jest z Danią, Austrią, Szwajcarią, Portugalią, Holandią i Anglią, które zaowocowały wyjazdem do Holandii i Belgii. W tym czasie Bydgoska Grupa Wojewódzka gościła u siebie członków belgijskiej oraz angielskiej sekcji IPA. W latach 1996-2002, kiedy to przewodniczącym Grupy Wojewódzkiej został Jacek Zieliński, nastąpiło nawiązanie kontaktów z innymi organizacjami, m.in. Policyjnym Towarzystwem Sportowym, które zaowocowały udziałem grupy w koordynowanych przez te organizacje przedsięwzięciach, m.in. Ogólnopolskim Spływie Płetwonurków czy Międzynarodowych Mistrzostwach Polski Federacji Sportu Gwardia, organizowanych w 1998 roku. W czerwcu 1997 roku Kujawsko-Pomorska Grupa Wojewódzka była gospodarzem trzeciej Krajowej Konferencji Sekcji Polskiej IPA. W tym okresie zapoczątkowano również cykl corocznych imprez o charakterze międzynarodowym Międzynarodowe Dni Przyjaźni, Pożegnanie Lata. Lata 2002-2008, kiedy to funkcję prezesa zarządu sprawował Krzysztof Rozpędowski, to czas zacieśniania więzów przyjaźni z członkami IPA z Litwy. Kontynuowano także cykliczną imprezę Pożegnanie Lata. W roku 2008 prezesem zarządu został ponownie Jacek Zieliński. Jego kadencja to okres dalszej aktywizacji środowiska policyjnego wokół struktur IPA. Od czerwca 2010 roku prezesem zarządu Kujawsko-Pomorskiej Grupy Wojewódzkiej IPA Sekcja Polska jest Jerzy Archacki. Dwa ostatnie lata to okres dynamicznych zmian strukturalnych, reaktywacja regionu Toruń oraz utworzenie nowych regionów Kujawsko-Pomorskiej Grupy Wojewódzkiej w Brodnicy, Włocławku, Ciechocinku, Świeciu, Tucholi, Żninie i Mogilnie.
Wzrost aktywności stowarzyszenia idzie w parze z ulepszaniem zaplecza technicznego. Dzięki przychylności komendanta wojewódzkiego Policji w Bydgoszczy dysponuje ono nową i nowocześnie wyposażoną siedzibą. W ciągu tego czasu nastąpiła intensyfikacja współpracy z Mundurowym Klubem Motorowym Rzeczpospolitej Polskiej, a na arenie międzynarodowej zacieśnienie współpracy w formie wymiany doświadczeń z amerykańską sekcją Międzynarodowego Stowarzyszenia Policji oraz wymiany stażowe funkcjonariuszy polskich, niemieckich i irlandzkich w ramach inicjatywy Placement Program. Czas ten to również umacnianie stosunków z krajami wschodniej Europy, Litwą poprzez uczestnictwo członków grupy wojewódzkiej w 12. Międzynarodowym Zlocie Policji na Litwie, Rosją dzięki wizycie członkini sekcji rosyjskiej IPA oraz Tatarstanem poprzez wizytę członka Kujawsko-Pomorskiej Grupy Wojewódzkiej w tym kraju oraz rewizycie tatarstańskich policjantów w Polsce. Nowa odsłona działalności stowarzyszenia znalazła uznanie w środowisku służb mundurowych. W ciągu ostatnich 2 lat nastąpił bowiem znaczący wzrost liczby członków, których w 2010 roku było 126, obecnie jest już prawie 500.